Trzy, dwa, jeden, akcja!
Piętnasty festiwal Mastercard Off Camera obfitował w wiele wyjątkowych chwil. Zresztą opowie Wam o tym Magdalena Doksa-Twerberg, dyrektorka krakowskiego biura festiwalowego.
Festiwal Mastercard Off Camera na ostatnie dziesięć dni zmienił Kraków w stolicę kina niezależnego. Co do tego, że festiwal był sukcesem, nikt nie ma wątpliwości.
Cudowne przeżycie w ogóle z, z sobie tak dotknąć kina niezależnego, nie napompowanego niczym, poruszanego, robionego z potrzeby serca.
Warto walczyć o tę niezależność e, i żebyśmy oglądali to, e, co ludziom w duszy gra, a nie to, co się ludziom kalkuluje.
Spotkałam się tutaj z taką magiczną atmosferą, e, pozytywną energią, wielkim wsparciem, e, ogromem miłości.
To jest czas, gdzie możemy się spotkać, gdzie ludzie filmu, ludzie e, e, twórcy, widownia, odbiorcy, możemy się spotkać, możemy się usłyszeć, możemy porozmawiać.
Centrum świata festiwalowego.
Off Camera kojarzy mi się z twórcami, którzy wyrażają siebie i którzy idą własną drogą.
To są ci ludzie, to jest ta otwartość, emocjonalność, radość, wnikliwość. To jest to miejsce.
Filmy zebrane dosłownie z całego świata.
Intrygująca, wrażliwa.
Jest bardzo towarzyska.
Wyznacza drogi.
Bardzo naturalna. Nic nie udaje.
Profesjonalna i na wysokim poziomie. To jest po prostu klasa festiwal.
Taka jest właśnie Mastercard Off Camera.
To jest najlepszy festiwal filmowy na świecie.
Oddaję głos do studia.
Nie zabrakło wydarzeń ważnych i doniosłych, żeby nie powiedzieć historycznych.
Przyjęłam decyzję prezydenta Krakowa, pana profesora Jacka Majchrowskiego i Fundacji Festiwalu Mastercard Off Camera, stanowiącą, że od tego roku nagroda główna festiwalu będzie miała nazwę Krakowska Nagroda Filmowa Andrzeja Wajdy.
Jerzy Skolimowski dwa tysiące dwadzieścia dwa Mastercard Off Camera Kraków.
Już tęsknimy za festiwalem. Za tym, że wystarczyło się przejść Floriańską czy Grodzką i na każdym kroku można było spotkać gwiazdę kina światowego bądź laureata Oscara. Choć nie wszystkim udało się dojechać.
Witam Kraków. <laughs> Um, sorry I can't be there. I'm in New York, housebound with COVID. Yep, that's life.
Mimo to gwiazdy jak zwykle dopisały. Mastercard Off Camera to nie tylko festiwal gwiazd, ale przede wszystkim święto kina. I co najważniejsze, święto miłośników kina.
Jesteśmy dzisiaj na rynku w Krakowie na festiwalu.
Bawimy się przednio.
Jest to świetna okazja do poznania różnych aktorów.
Jestem na festiwalu trzeci raz.
I właśnie za tę atmosferę, za tę energię kochamy festiwal Mastercard Off Camera i ludzi, którzy go tworzą. Słuchajcie, ja już czekam na przyszły rok.
Stop po ujęciu.
Jest to naprawdę niezwykłe wydarzenie. Przede wszystkim dlatego, że jest takim bardzo silnym głosem od lat.
Każdy powód jest dobry, żeby przyjechać z Warszawy do Krakowa, ale off camera to jest najlepszy powód.
Off Camera stanie, staje się taką marką samą w sobie i myślę, że zmierza w bardzo dobrym kierunku.
Ja się bardzo cieszę, że możemy być częścią czegoś, co wspiera młodych, co wspiera kino niezależne, wspieramy kreatywność, wspieramy nowości.
Wydaje mi się, że Kraków jest bardzo fajnym miejscem, dlatego że tu wszędzie jest blisko tak naprawdę. I to jest super miejsce na festiwal.
<clears throat> Lecimy z koksem.
Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Tak też jest z jubileuszowym piętnastym festiwalem Mastercard Off Camera. Wczorajsza gala zamykająca festiwal i rozstrzygnięcia konkursów przyniosły, podobnie jak cały festiwal, ogromne emocje.
To był fantastycznie udany festiwal. Mogę teraz powiedzieć już spokojnie, że jest to absolutna perełka na mapie festiwali, które wspiera Mastercard.
Ten festiwal to niezapomniana jazda rollercoasterem, także zapraszam na ciąg dalszy gali.
Decyzją jury konkursu głównego Wytyczanie drogi pod przewodnictwem Wojciecha Smarzowskiego krakowską nagrodą filmową Andrzeja Wajdy w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy dolarów nagrodzono Miss Wiborg w reżyserii Marianny Blicher.
I have to say, I mean, I saw most of the other film in the competition and I, I thought I had no chance to like get this prize because they were amazing, like crazy good. So, I mean, what? And I have to come back here with the new project when it's done. This is like my favorite festival of all.
Z kolei w konkursie polskich filmów fabularnych zwyciężyły
Songs About Love, a fearless and powerful debut film.
W reżyserii Tomasza Chabowskiego.
Jestem naprawdę ogromnie wzruszona i yy, yy, jestem ogromnie wzruszona, także <laughs> dzięki. Jesteśmy przede wszystkim wdzięczni, że międzynarodowe jury doceniło nasz film e, e, prosty, czarno-biały o Warszawie, także jest to bardzo duży zaszczyt.
Nagrodę najlepszej aktorki otrzymała Magdalena Żak.
Dziękuję bardzo festiwalowi, dziękuję bardzo jury. Thank you very much. Ojej, to tyle.
Jestem bardzo szczęśliwa, czuję się bardzo zauważona, bardzo wyróżniona.
A Adam Woronowicz nagrodę najlepszego aktora.
Ja byłem bardzo zaskoczony, dlatego że przede wszystkim usłyszałem swoje nazwisko z ust tak wybitnej artystki.
Adam Woronowicz.
Międzynarodowe jury, kiedy, nie wiem, poleciał krótki materiał mówiący o tym, kim są osoby, które tworzą jury, to przyznam, że miałem małe ciarki.
Twórcy festiwalu pamiętają o artystach młodego pokolenia. Tegoroczną nagrodę specjalną dla najlepszego aktorskiego debiutu Mastercard Rising Star został wyróżniony Michał Sikorski za rolę w Sonacie.
Bardzo dziękuję. I dziękuję widowni i jurorom w ogóle.
Film ten spodobał się również widzom festiwalu i otrzymał nagrodę publiczności.
Nagrody, które otrzymaliśmy, są totalnym zaskoczeniem, naprawdę, bo no, mogłoby być naprawdę znacznie gorzej. Scenariusz do tego filmu był tutaj na Script Pro i dla mnie osobiście tutaj się zamyka koło w taki fantastyczny sposób. To jest dla mnie podwójne święto w tej chwili.
Tym sposobem wszystkie nagrody zostały rozdane.
Zawsze otwierałem ten festiwal, a teraz mi przyszło go zamknąć. Zamykam.
Konkretnie i na temat. <laughs>